Ostry dyżur literacki. Podcast leczący alergie i nietolerancje czytelnicze. Prowadzi Agnieszka Karp-Szymańska.
Dzień dobry, moi drodzy, pozwólcie, że dziś zaczniemy nieco przewrotnie, bo podobno dzieci coraz mniej czytają. Wszyscy o tym wiemy i wszyscy o to się martwimy. Podobno czytanie nie daje im przyjemności. No więc wybierają sobie nieco inne rozrywki i podobno chłopcy czytają jeszcze mniej niż dziewczyny. Tymczasem ja znam chłopców, którzy nie tylko czytają, ale przy tym czytaniu raz po raz wybuchają śmiechem, a następnie polecają sobie nawzajem to mało popularne czytanie, a dokładnie pewną serię. Zaprosiliśmy więc dziś autorkę tejże serii, panią Kasię Keller, by zdradziła tajemnicę Tomasza Niefarta, bo o tej serii właśnie mowa. Dzień dobry, pani Kasiu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Kasiu, czym seria Tomasz Niefart kradnie serca młodych czytelników i to kradnie już od jakiegoś czasu i czy jest w tym jakaś tajemnica?
A czy tajemnica? No nie wiem, <laughs> wydaje mi się, że tutaj chodzi po prostu o dobry humor, o szczery śmiech, a nawet może nie śmiech, tylko wybuchy śmiechu. I chyba tutaj o to chodzi. Wydaje mi się, że dzieci potrzebowały czegoś, przy czym będą się dobrze bawić, że nie będą odbierać tej książki jak szkolną lekturę, bo wiemy, jak to jest z tymi szkolnymi lekturami czasem, tylko jako po prostu dobrą zabawę. To jest taka książka, która jest tak, moim zdaniem taką trochę alternatywą, może nie alternatywą, a odciągaczem od elektroniki i to się chyba sprawdza.
No właśnie, bo dla większości świata, czyli mam tu na myśli rodziców, autorów, wydawców, ale także promotorów czytelnictwa, grupa, dla której jest stworzona ta seria, to poważne wyzwanie. No i tak się zastanawiam, czy pani dostrzega coś, co może nie jest wyzwaniem, ale o czymś koniecznie trzeba pamiętać, bo rzeczywiście ta elektronika stanowi silną konkurencję. Ta szkoła, no, czasami nie pomaga, no a jednak dzieciaki fajnie jakby czytały i fajnie jakby znajdowały w tym frajdę.
Rzeczywiście wydaje mi się, że wybrałam sobie najtrudniejszy przedział wiekowy i najtrudniejszych odbiorców, bo mówimy tu o chłopcach. Oczywiście Tomasz Niefart jest również dla dziewczynek i wiem, że dziewczynki świetnie odnajdują się w tym tekście. Tylko o ile dziewczynki nie mają problemu sięgnąć po książkę, która się nazywa Tomasz, która ma w tytule stoi Tomasz, tak chłopcy na przykład nie sięgnęliby po książkę, gdyby była Julka w tytule, więc umówmy się, jest to książka dla dziewczynek i dla chłopców, ale tak jak mówię, Wymyśliłam sobie tę chyba najtrudniejszą kategorię wiekową do czytania. Z tym, że ja wychodzę z takiego założenia, że nie ma dzieci, które nie lubią czytać.
Mhm.
Po prostu są dzieci, które nie trafiły na właściwą książkę. I myślę, że
Powtarzamy to bardzo często na Ostrym Dyżurze Literackim, tak.
no właśnie, i chyba Tomasz tutaj właśnie wkradł się takim taranem do tych dzieci oporniejszych. Ponieważ jest lekki, ponieważ jest zabawny, ponieważ przygody są takie z ich podwórka, z ich szkoły, tych chłopców i dziewczynek.
Mhm.
I one się w nim świetnie odnajdują.
Mhm. No ja właśnie chciałam zapytać o to podwórko i szkołę, bo historie, które czytamy w Tomaszu Niefarcie, to są historie, które ja pamiętam ze swoich czasów szkolnych, ale które ciągle są aktualne. No i pytanie jest takie, skąd one się biorą? Czy może pani obserwuje? Czy może pani mieszka niedaleko jakiejś szkoły, a może ma pani uczniów takiej szkoły jakoś wśród najbliższych przyjaciół, znajomych, rodziny? Czy może czytelnicy sami dostarczają jakieś historie? Jak to wygląda? Skąd się biorą takie autentyczne i ciekawe historie?
No z życia, <laughs> jak to zwykle bywa, z życia. Sama jestem mamą nastolatków, więc jakby mam okazję obserwować ich, ich kolegów, koleżanki. Mało tego, jestem takim zagorzałym jeździcielem po szkołach. Przeprowadzam w szkołach warsztaty, więc jakby mam tutaj stały dostęp do odbiorców, stały dostęp do czytelników i stały dostęp do historii, które się w tych szkołach wydarzają. Jestem, można powiedzieć, na bieżąco bywalczynią tutaj szkolną i dzieci rzeczywiście bardzo chętnie dzielą się takimi przygodami. No umówmy się, Tomasz Niefart to nie są tylko przygody z życia, bo <laughs> nikt nie chciałby mieć takiego pecha, wiadomo, w życiu codziennym, aczkolwiek są to przygody bardzo prawdopodobne, które mogą się wydarzyć.
Aha.
Część rzeczywiście wzięłam, zapożyczyłam z historii, które się wydarzyły moim dzieciom. Oczywiście one są podbarwione, dopisane, podkolorowane, ale były w życiu, wydarzyły się, tak? A reszta, no to wyobraźnia. <laughs>
Pani Kasia, ja miałam właśnie pytać, no co na to pani dzieci, bo o ile my czytając te historie dobrze się bawimy, o tyle w momencie, kiedy one się wydarzają, to chyba rzeczywiście dla właściciela tych przygód czasami bywają no nieco nieprzyjemne i pytanie jest takie, czy to jest tak, że jak coś się dzieje w życiu pani dzieci, no co jest rzeczywiście jakimś takim przejawem pecha w cudzysłowie, no przecież to żaden pech, nic się strasznego nie dzieje, to czy pani od razu się cieszy, ojej, no w zasadzie to oj, szkoda mi cię troszkę, ale właściwie to będzie świetna <laughs> historia, jeszcze się z niej wszyscy pośmiejemy.
Mogłoby tak być. Na szczęście nie mam okazji tego sprawdzić, ponieważ te historie, które już opisuję dzisiaj, one jakby przebrzmiały u nas w domu i dzisiaj są takimi anegdotami, z których się bawimy wszyscy. Bo pewnie, że w momencie, kiedy się wydarzały, nie było tak śmiesznie.
Mhm.
No może mnie nie było do końca smutno i przykro. No było mi troszkę przykro, ale gdzieś tam w głowie już się tliła ta zapowiedź, zalążek historii i jak to się potoczy dalej.
Oczywiście najpierw przepracowywałam z chłopakami, żeby podnieść ich na duchu, ale zaraz potem te historie spisywałam <laughs> rzeczywiście. I dzisiaj się przydały, ale tak jak mówię, dzisiaj już potrafimy przy Wigilii usiąść i śmiać się z tych historii, które się wydarzyły. Kiedyś oni troszkę już wyrośli z tego i dzisiaj się świetnie bawią. Mają też frajdę, kiedy znajdują to w książce, bo jakby mają tę świadomość, że to troszkę o nich, mimo że tam nie pada ich imię i cała dokładnie historia, ale mają taką frajdę, że gdzieś tam oni się w tej książce znajdują.
Mhm. Mhm. A zdarza się pani, że na przykład czytelnicy dosyłają swoje własne historie?
Może nie wysyłają, ale na warsztatach bardzo chętnie dzieci opowiadają. One tak bardzo chcą znaleźć się w książce, one tak bardzo mi tak barwnie te wszystkie swoje przygody streszczają, ale ja ich wtedy tak troszeczkę stopuję i mówię, że nie mogę jakby wykorzystać ich historii, żeby one same spisały i same wydały książkę, że ja bardzo czekam i chętnie ją przeczytam, bo dzieci nie tylko jakby tutaj, żeby tak uściślić, nie dzielą się ze mną tą historią taką pechową, tylko w ogóle rozmaitymi historiami ze swojego życia.
Mhm.
Więc tak, namawiam, żeby te historie spisywały, robiły komiksy, robiły książki i żeby kiedyś, żeby mogła ja przeczytać historie, które one spiszą.
No bo to w ogóle chyba świetny pomysł, żeby z takich, no właśnie takich żenujących czasami historii powstawały takie bardzo osobiste pamiętniki, no które później się stają śmieszne i które są po prostu pamiątką zupełnie innej perspektywy i właśnie takich lat szkolnych chociażby. No wcale niekoniecznie trzeba to komuś pokazywać, ale jeżeli ktoś kiedyś uzna, że to jest zupełnie zabawne i będzie mi chciał się śmiać właśnie przy Wigilii albo przy innej okazji, to może to być całkiem ciekawe doświadczenie.
Z doświadczenia mogę powiedzieć, że rzeczywiście to jest takie terapeutyczne, bym powiedziała nawet później i rzeczywiście można się szczerze pośmiać z tego, co się kiedyś przeżyło, co kiedyś było przykre, tak?
Mhm. Mhm.
Bo mam to na co dzień. <laughs>
<laughs> No tak. Pani Kasiu, już szósty tom Tomasza Niefarta, szósty tom pod tytułem Szczyt żenady, a ja chciałam spytać, co w tym tomie spotka naszego głównego bohatera?
Dużo dobrej zabawy. <laughs> Dużo dobrej zabawy. <clears throat> Jak zwykle w Tomaszu. Ja muszę tutaj znowuż uściślić, że wybrałam sobie też ciężką drogę, bo zamiast każdy tom zbudować z jednej rozbudowanej historii, to ja sobie wymyśliłam, że będzie 8 lub 9, ile się zmieści.
Mhm.
I tych historii w każdym tomie jest przynajmniej 8 tych porażek, tych żenujących sytuacji, co jest dużo trudniejsze niż w przypadku, gdybym pisała jedną, tak? Tak jak wygląda na przykład Dzienniczek Cwaniaczka, który znają wszystkie dzieci. Jest tam jedna historia przez całą książkę od A do Z spisana. No i ja sobie znowuż tutaj wybrałam trudniej, bo więcej, więc jeśli mamy 6 tomów razy 8 historii, to już wiemy, ile razy ten Tomasz tego pecha przeżył. Co w szczycie żenady? No, za wiele zdradzać bym nie chciała, wiadomo, bo fajniej, że dzieci sięgną same, No cóż, co będzie?
Mhm.
Będzie wycieczka Tomasza do Bochni, do kopalni soli. Tutaj dosyć ważna historia, ponieważ będziemy premierę święcić Tomasza właśnie w Bochni, w kopalni 230 metrów pod ziemią, co jest ekscytujące i dla mnie, i mam nadzieję dla dzieci również. Nie zdradzę oczywiście, co się Tomaszowi przydarzyło, ale jego wycieczka nie była tak ciekawa jak reszty klasy na pewno. <laughs> Będzie śliska sprawa, czyli Tomasz w wersji odśnieżacza podwórka.
Oto moja ulubiona historia.
Tak też ją bardzo lubię i czekam, ile z dzieci postanowi ją wykorzystać. Oczywiście rodzicom tego nie życzę, <laughs> ale mogłoby być zabawnie rzeczywiście, albo tragicznie. Lubię też z tej serii faszerowanego bakłażana Tomasza, który wybiera się do pracy i niespodziewanie dla siebie spotyka oczywiście przeciwności, bo jakże to mogło być Tomasz bez przeciwności.
Mhm.
Co tam jeszcze? No, polowanie na mysz urządzają w domu. To też dość ciekawa historia.
Mhm.
Właściwie wszystkie są ciekawe. Lubię też te historie z zielonymi rajtuzami Tomasza w roli baletmistrza.
Mhm.
Chyba tyle.
Tak.
Może zostawmy takie małe niedopowiedzenie, niech dzieci same się przekonają, czy warto.
Mhm.
Ja myślę, że warto.
To ja jeszcze podkręcę atmosferę. Moim ulubionym opowiadaniem jest Śliska sprawa właśnie dlatego, że pokazuje, że Tomek jest tak naprawdę bardzo inteligentnym i kreatywnym chłopakiem, tylko czasami nie wszystkie zmienne bierze pod uwagę, <laughs> więc no ja się mocno, mocno się ubawiłam.
Cóż.
No właśnie.
No i właśnie to jest też fajne w Tomaszu Niefarcie, że bawią się przy tej książce i dorośli, i dzieci, bo mam takie właśnie sygnały, bo to dorośli recenzują książki w internecie przede wszystkim, tak? Więc bardzo to jest takie miód na serce, że dorośli bawią się dokładnie tak samo i okazuje się, że ta szkoła i to życie dzieciakowe niewiele się zmieniło od naszych czasów, kiedy to my byliśmy dziećmi. Tylko doszły jakieś tam rzeczy, no, jak choćby elektronika, o której już mówiłyśmy, ale tak nasze emocjonalne życie czy te zabawy niewiele się zmieniło od tego czasu. Szkoła jest ta sama.
No tak. Ja się tak zastanawiam, wspomniała Pani o tej sferze emocjonalnej, no bo Tomasz Niefart to nastolatek, który stara się być akceptowany, który stara się być lubiany w grupie rówieśniczej, nawet popularny chwilami. Natomiast prześladuje go pech. Zastanawiam się nad tym pechem, bo wydaje mi się, że ta potrzeba docenienia, akceptacji jest bardzo powszechna w grupie nastolatków, zwłaszcza właśnie takich dzieci 9, 10, troszkę starszych. I chyba każde z nich czasami próbuje w jakiś sposób zaistnieć, próbuje autoprezentacji, próbuje czegoś nowego nawet, tak? I Kurczę, no nie zawsze wychodzi tak, jak oni by chcieli. Nie idzie wszystko po ich myśli. Czy to może być jakąś tajemnicą sukcesu serii, że rzeczywiście to pokazuje, że jest taki okres w naszym życiu, gdzie eksperymentujemy, gdzie staramy się, a jednak czasami to no, musimy się zmierzyć z tym, co się dzieje, jakoś sobie poradzić też z porażkami, bo to chyba też jest taki wiek, gdzie radzimy sobie z takimi właśnie drobnymi porażkami.
No bo to jest też drugie dno Tomasza Niefarta tej serii, bo nam się może wydawać, że jest to tylko zabawna książka służąca, no właśnie, zabawie, ale nie do końca tak jest, ponieważ nie byłabym sobą, gdybym tam czegoś nie utkała bardzo delikatnie, <laughs> cienką nitką.
Mhm. Mhm. A właśnie.
Więc myślę, że jest to taka książka też wspomagająca, że ta książka pokazuje dzieciakom, że trzeba mieć dystans do wszystkiego, co się robi. Trzeba mieć dystans do siebie, do życia. Trzeba się umieć pouśmiechać z siebie troszeczkę, nie tylko z innych, bo my bardzo chętnie śmiejemy się z innych. Tymczasem warto też czasami pośmiać się z siebie. Pokazuje ta książka też, wydaje mi się, że te porażki, które są dla dzieci tak ogromnie ważne, bo nam się wydaje, że są błahe, ale dla nich to już jest koniec świata czasem, tak? Kiedy one się przewrócą przez tę sznurówkę, czy palną coś nie tak jak trzeba w czasie odpowiedzi na lekcji, tak?
Tak.
Dla nich to jest ogromna porażka i chcę im tą książką pokazać, że te porażki żyją 5 minut, 3 minuty.
Mhm.
Żyją dokładnie tyle, dopóki się koledze nie wydarzy obok z ławki coś równie żenującego. I wtedy wszystkie oczy patrzą na kolegę, potem na następnego. Więc tak naprawdę tak, Tomasz ma drugie, bardzo, wydaje mi się, delikatnie utkane dno, nie moralizatorskie, nie jakieś dydaktyczne, ale dzieci, mam nadzieję, znajdują to, co tam dla nich schowałam, oprócz tej dobrej zabawy.
Mhm. No ja się tak zastanawiam nad tymi sznurówkami, o których pani wspomniała, i <laughs> nad tym bakłażanem i drzewem i różnymi innymi rzeczami. No bo rzeczywiście czasami rówieśnicy potrafią pamiętać <laughs> bardzo długo takie historie. Natomiast może też jest tak, że tak chętnie odwracają uwagę właśnie w stronę kogoś innego, żeby odwrócić tę uwagę od siebie chociażby, tak? Czyli tak naprawdę ta uwaga i ta żenada to jest trochę przerzucana jak piłka po klasie.
Pewnie tak jest, bo no, łatwiej nam się żyje, kiedy pośmiejemy się z kogoś z boku i głośno będziemy mówić, że temu komuś z boku się coś wydarzyło, żeby nie było widać tego, co wydarza się w tej chwili nam, tak? Więc pewnie tak, pewnie łatwiej nam przerzucić te oczy wszystkich na kogoś innego.
Mhm.
Ale ja myślę też troszeczkę tak, że gdybyśmy się tak serdecznie śmiali z siebie, jak śmieją się obok koledzy, to oni w tym momencie nie mają z czego się śmiać, bo widzą, że nas to nie boli i to też może być metoda Na szybszą śmierć tej porażki, jakby na szybsze zakończenie, tak?
No dobrze, więc czytamy historię o niepowodzeniach i możemy się z czystym sumieniem z nich śmiać, tak?
Myślę, że tak, no po to jest książka, nie? Żebyśmy się bawili. Lepiej śmiać się z Tomasza oczywiście, tak?
Ja oczywiście troszkę żartuję, natomiast to prawda, że tyle się mówi w tym momencie o trudnych sytuacjach międzyrówieśniczych, że rzeczywiście z tym śmiechem z kolegów, no to czasami trzeba ostrożnie. Natomiast rzeczywiście Tomasz Niefart jest takim antidotum na całe zło, ponieważ on z jednej strony pokazuje sytuacje bardzo realne w szkole, z drugiej strony rzeczywiście tam nie jest przekroczona żadna granica, ale jest pokazane też to, że no kurczę, no od czasu do czasu no wydarzają się takie sytuacje, że ciężko nie prychnąć, no i zarówno w szkole, jak i nam czytelnikom zdarza się dokładnie to samo, bo przecież o to chodzi, żeby dobrze się bawić.
<laughs> Chyba tak, bawmy się, lepiej bawmy się pechem Tomasza niż własnym, więc jakby, chociaż zdarza się, że na warsztatach dzieci, które są już po kilku tomach serii, mówią, mnie przydarzyło się to, a mnie tamto, więc tak naprawdę to są takie te historie pozbierane z iluś dzieci i te dzieci też się odnajdują w tej książce, jakby utożsamiają z tym bohaterem. Na szczęście nikomu nie przydarzały się wszystkie. <laughs> Wszystkie. Tomasz jest tutaj ewenementem.
No dobra, Pani Kasiu, no to pytanie jest takie, cały czas mówimy o tym dobrym humorze, ja chciałam zapytać o rzecz bardzo ważną i mam nadzieję, że usłyszę odpowiedź twórczyni, autorki książek, bo młodzież bardzo często narzeka na to, że jest za mało książek autentycznie zabawnych. Dlaczego?
O, i to nie znam odpowiedzi na to pytanie. Może to jest apel do innych pisarzy, do innych autorów, żeby mniej może moralizatorstwa, mniej książek z wyraźnym morałem, tak bym to nazwała, a więcej zabawy, bo zwłaszcza dla tej kategorii, ponieważ chcemy te dzieciaki zarazić czytaniem, chcemy im pokazać, że książka jest zabawą, chcemy im pokazać, że to nic strasznego, książka nie gryzie i nie wszystkie książki są tak długie jak w pustyni i w puszczy i mają tyle pięknych opisów przyrody, <laughs> więc może to tak, apel do pisarzy, żeby pisali więcej zabawnych, zwłaszcza naszych polskich pisarzy, bo wiadomo, że nasze polskie realia trochę się różnią od tych zagranicznych. Mamy mnóstwo przedruków takich książek, a rzeczywiście takich bardzo zabawnych naszych polskich jest dużo mniej. Więc nie wiem, ja się cieszę, że akurat mnie się udało, może tutaj ma wpływ na to moje poczucie humoru, mój dystans do siebie, może to, że jeszcze cały czas czuję w sobie takiego dzieciaka przekornego i stąd wynikła ta książka, ale ja też chciałabym, żeby było ich więcej na rynku.
No to teraz pani troszkę wywołała wilka z lasu. Pani Kasiu, a pani zdarzały się takie historie?
Bo skoro pani czuje tego dzieciaka w sobie jeszcze, no to jakby <laughs> zupełnie, absolutnie muszę zapytać.
Historie. Ale całe, całe mnóstwo.
<laughs>
Całe mnóstwo takich historii, tak? Jakbym, no, dzisiaj tak sobie na zawołanie nie przypomnę pewnie, ale rzeczywiście, tak, ale komuż się z nas właściwie nie zdarzały historie, gdzie czuliśmy tę żenadę na policzkach, a czasem i na tyłku, choćby na ślizgawce, kiedy chcieliśmy jakiś piruet wykręcić, a skończyło się siedzeniem na 4 literach, więc jakby mnóstwo takich historii <laughs> pewnie się wydarzyło w moim życiu. Do dziś, że chyba <laughs> wydarzają mi się takie historie. Jestem chyba specjalistką od takich historii, żeby ściągać na sobie ludzkie oczy. Cóż, no, ratuje mnie dystans i poczucie humoru, chyba tak.
Mhm. Ja sobie pomyślałam znowu, że może to jest kolejna inspiracja, no bo chyba każdemu rodzicowi wydarzały się takie historie. I może gdybyśmy zaczęli dzielić się takimi historiami chociażby przy takim świątecznym stole, albo przy okazji jakiejś wycieczki, albo nie wiem, czymś jeszcze podróży na przykład, która może być nudna i może po prostu trzeba jakoś zagospodarować, to przecież nieustannie byśmy wybuchali śmiechem, byłoby całkiem sympatycznie. W dodatku nasze dzieci czułyby może większą więź i to jakieś większe.
Wsparcie, tak, i dokładnie.
Tak, prawda?
Mnie to się marzy w ogóle więcej siedzenia przy wspólnym stole i więcej wycieczek rodzicielsko-dziecięcych i spędzania czasu wspólnego.
Mhm. I przyznawania się do tego, że nie jesteśmy takimi herosami, prawda? Tylko też czasami siedliśmy sobie na batoniku, który chcieliśmy ukryć w tylnej kieszeni.
Ileż to razy.
No dobra, Pani Kasiu, no to w takim razie już jedna odezwa była do samych autorów, tak, do twórców. Już w tym momencie zachęcamy rodziców do tego, żeby też jakiś dystans sobie znaleźć i otworzyć się na wspólną zabawę, nawet śmiech samych siebie. Ale ja bym chciała jeszcze, żeby powiedziała Pani dwa słowa do samych rodziców, którzy czasami wybierają książki dla swoich dzieci, czasami dla dzieci, które nie mają ochoty czytać, a czasami dla dzieci, które trochę czytają, natomiast no nie jest to ich ulubiona rozrywka. I ja wiem, że ci rodzice czasami wahają się wziąć do ręki, a potem kupić taką książkę, która wydaje się niepoważna. Powinniśmy chyba czasem kupować dzieciom niepoważne książki, prawda? Nawet jeżeli jesteśmy tymi autorytetami.
Ja bym dodała jeszcze więcej. Ja bym tutaj do tych rodziców podciągnęła odezwę do nauczycieli i rad rodziców, którzy zajmują się wybieraniem książek na nagrody szkolne lub na zakończenie roku szkolnego.
Dobra. <laughs> O tak. <laughs> Mhm.
Powiem tak, jakaż to szkoda, że te dzieci w tym momencie dostają lekturę. To znaczy, ja nie mam nic przeciwko lekturom. Wiadomo, że wszyscy przez te lektury przechodzimy szkolne. Że nie wszystkie te lektury się nam podobają. Mnie osobiście też nie wszystkie przekonały, a wiadomo, przeczytać je trzeba.
Ale wtedy, kiedy te dzieci mają w wakacje odpoczywać, kiedy mają się bawić książką, kiedy mają potraktować ją jako sposób na spędzenie czasu, wybierajmy lekką, zabawną książkę. Wybierajmy taką książkę, którą już po ilustracjach widać, że dzieciak się wciągnie w samo choćby oglądanie ilustracji. A kiedy już się wciągnie w oglądanie ilustracji, to jaka króciutka droga jest do tekstu, słuchajcie. Bardzo króciutka. Rzecz w ogóle w Tomaszu, ponieważ tutaj Tomasz Kopka, ilustrator, tak pięknie wyrysował grafiki komiksowe, które się zlewają u mnie z tekstem. Więc naprawdę jak dziecko wertuje tę książkę paluszkiem, żeby tylko obejrzeć te chmurki komiksowe, to nie wie kiedy, a już siedzi w tekście. Więc nie wybierajmy lektur szkolnych, nie wybierajmy zemsty w pustyni w puszczy na nagrody szkolne czy na <laughs> zakończenie tego roku szkolnego. Dziecko 10 miesięcy ciężko pracowało. Niech ono idzie do tego domu z tym świadectwem i z tą książką w poczuciu, że teraz jest czas dla niego, czas na odpoczynek, czas na labę, czas na zabawę. I takich książek szukajmy. Każda książka z tyłu na blurbie ma dokładnie wypisane, o czym będzie, jaka będzie. Niekoniecznie, kiedy nam wydaje się ta książka niepoważna, ona rzeczywiście niczego więcej w sobie nie ma. Spróbujmy patrzeć trochę na te książki przez pryzmat naszego dziecka, jego oczyma. I wtedy może się okazać, że te zabawne książki nie są takie złe.
To prawda, znaczy rzeczywiście warto je przeczytać, bo ja kiedyś miałam takie doświadczenie, że dostałam prośbę o napisanie artykułu właśnie o książkach chłopackich, dosłownie chłopackich. No i dostałam taki stosik tych książek chłopackich i drodzy Państwo, no do tego momentu nie była to moja ulubiona kategoria książek dla dzieci i młodzieży, bo ja też mam w sobie coś takiego, że wolę te poetyckie, te z jakimś niesamowitym przesłaniem, czasami takie, które więcej mówią do dorosłych niż do dzieci, ale gdy przeczytałam ten stosik książek, zrozumiałam, że właśnie pod tymi bardzo ciekawymi, czasami zabawnymi historiami, bardzo bliskimi szkolnej ławce, no, kryją się właśnie takie delikatnie utkane wartości, które czasami mogą być dla kogoś bardzo, bardzo istotne i czasami po prostu warto po nie sięgać, ale nie bojąc się też dobrej zabawy, bo nawet gdyby ta książka była zwyczajnie dobrą zabawą, to przecież nic w tym złego, a wręcz przeciwnie. Nie powiedziała Pani o jednej bardzo ważnej kwestii dotyczącej tych książek, więc ja pozwolę sobie uzupełnić. One się bardzo szybko czytają. A zwłaszcza jeżeli ktoś ma odrobinę problemu z koncentracją i problemu z takim oddaniem się większej lekturze, no to ma ogromną frajdę, gdy podejmuje ten wysiłek czytelniczy i gdy on już za chwilę kończy się sukcesem, czyli przeczytaną książką. A co więcej, może to być nie tylko przeczytana książka, ale wręcz przeczytane opowiadanie, więc mi bardzo podoba się ta formuła, że opowiadania są zupełnie osobne, bo jeżeli ktoś na przykład ma dużo zadane albo ma zupełnie inne sprawy na głowie, To może sobie na przykład taką jedną historyjkę w ciągu dnia przeczytać, nawet do spania, jeżeli ma ochotę, albo na przerwie szkolnej i to jest bardzo przyjemny akcent.
I sukces, już sukces dla takiego nieczytającego dziecka, myślę, tak.
No właśnie. No dobrze, mnóstwo ciekawych rzeczy się pojawiło. Pani Kasiu, pytanie jest takie, czy coś powinniśmy dodać, albo czy może powinniśmy jakoś szczególnie podsumować ten dzisiejszy nasz podcast, tę dzisiejszą naszą przemiłą rozmowę, by jeszcze bardziej zachęcić, by no już nikt nie miał absolutnie wątpliwości, że Tomasz Niefart to seria, która jest warta uwagi i po którą warto sięgnąć.
Ja myślę, że my powiedziałyśmy bardzo dużo i chyba <laughs> nie szczególnie trzeba coś dodawać. Ja może bym jeszcze tylko tak poza nawiasem, że tu mówiłyśmy o tych książkach wartościowych i jakby zabawnych, jakby że to dwie różne kategorie książek. Ja myślę sobie, że dzieci czasami więcej wyciągają z takich tych książek zabawnych, które przeczytają z chęcią, niż z tych książek wartościowych, które męczą, bo nie do końca rozumieją przesłanie. Więc drodzy rodzice, dajmy dzieciom czytać takie książki, jakie te dzieci chciałyby przeczytać. Nie szukajmy na siłę pozycji takich bardzo wartościowych, bardzo poetyckich, bardzo z ważnym przesłaniem. Niech one się po prostu najpierw dobrze bawią, a kiedy one znajdą tę właściwą książkę, to bardzo szybko znajdą drogę do innych książek.
Drodzy Państwo, nie pozostaje mi nic więcej niż podpisać się pod tą rekomendacją, pod słowami pani Kasi. Przypominam, że książki z serii Tomasz Niefart znajdziecie Państwo w księgarniach, ale też na stronie wydawnictwa Zielona Sowa. Zielona Sowo, dziękujemy za tyle tomów dobrej zabawy. Prosimy o jeszcze więcej. Dziękuję ślicznie Pani Kasiu.
Ja również bardzo dziękuję.